Freddy, są otwarte, chodźmy.
Nie, nie mogę opuścić tego budynku.
Jasne, że możesz. Chodźmy, schowamy cię gdzieś.
Bez stacji ładowania wyłączę się w przeciągu godziny. To procedura bezpieczeństwa. Zostałem tak zaprojektowany. Muszę tu pozostać. Nie wracaj tutaj, nigdy nie będziesz tu bezpieczny. Będę tęsknić.
Freddy, jeśli wyjdę, nic się nie zmieni, wiesz o tym. Będzie więcej zniknięć.
Tak, boję się, że to prawda. Gregory, musisz teraz wybrać. Drzwi są otwarte, możesz wyjść. Lub możemy dalej poznawać sekrety Pizzaplexu. Czuję, że jest o wiele więcej rzeczy takich jak Vanny.